Dobrze. W części 17 chwila podsumowania na początek. Umiemy zrobić artykuł, umiemy zainstalować nowy szablon, umiemy w tym szablonie znaleźć, gdzie możemy wstawić menu, możemy wstawić menu drugie, możemy zbudować podmenu w zależności od tego, jaki szablon posiadamy. Teraz troszeczkę przejdziemy do innej strony, strony, która zwie się JED i jest to centralna składnica rozszerzeń. Jak Państwu mówiłem, nie wszystkie szablony mają możliwość tworzenia rozwijanych menu czy menu z obrazkami. Trzeba je po prostu doinstalować w wielu wypadkach. I tutaj w centralnej składnicy Joomla możemy sobie pobrać rozszerzenia dla Joomla. Popatrzmy na coś, co nas bardzo interesuje w tej chwili. To jest nawigacja właśnie. Systemy menu ponad 200. Mamy różnego rodzaju menu. Drop and Tabs menu i takich parę innych. Bierzmy sobie to. Teraz popatrzmy sobie, jak jest zbudowany opis właśnie na JED. Czyli mamy tytuł danego rozszerzenia, informacje, dla jakich Joomla jest to rozszerzenie zaprojektowane, oceny, opis, krótki opis oraz co to jest moduł. Akurat w tym wypadku są moduły. Jak Państwu mówiłem, moduły, menu zawsze jest modułem praktycznie i M-ki są. LK oznacza więcej wersji językowych niż tylko angielska, czyli language, a P to wtyczka. Czyli jak widać, menu dla Joomla 1.7 jest całkiem dużo. Non-commercial to jest wersja niekomercyjna, czyli darmowa. Commercial, wersja, za którą musimy zapłacić jakieś tam pieniądze.
Przejdźmy sobie do ARI. Bardzo lubię to menu. Mamy opis. I tu wielu producentów umieszcza demo do swoich stron, gdzie możemy zobaczyć, jak to menu działa. Za pomocą tego możemy stworzyć takie fajne menu. Jeżeli ktoś się już uparł na szablonie BIS coś robić, no to wtedy takie menu pozwoli mu zbudować podmenu. To jest jeden z takich fajnych elementów. Przejdźmy w tej chwili do, też co bardzo wiele osób interesuje, to jest do zarządzania fotografiami i do galerii. Fotogalery, dobrze. I tutaj mamy tak, tu już mamy kolejne literki. C to jest komponent. I teraz co to jest komponent? Komponent jest to pewnego rodzaju skrypt. Nie można powiedzieć, że to jest do końca program. Powiedzmy, że to jest skrypt, który wykonuje pewne rzeczy. W tym wypadku w naszej Joomla już mamy zainstalowane pewne komponenty. Są to doniesienia, kontakty, powiadomienia, reklamy, wyszukiwarki, zakładki. Komponentem są również artykuły. To też jest komponent. Przejdźmy na naszą stronę z podglądem. Chyba ja już włączyłem, ale zobaczmy sobie podgląd. Sekcja komponentu nam się otwiera tutaj. Inaczej wszystko, co jest komponentem i co wywołamy z bazy, wyświetli się tutaj. To jest komponent, czyli mamy już dwa pojęcia, które pozwalają na wyświetlenie danej treści, czyli moduły oraz komponenty. Komponenty wyświetlają tutaj. Z komponentami mogą pracować moduły. Dobrze. Moduły. Jak widać, tutaj jest moduł. Ten moduł to może być specjalna galeria, która wyświetla jakieś losowe zdjęcia. Modułem może być menu specjalne dla tej galerii. Czy też modułem może być tak jak w sklepie. O, tutaj może być najnowsze produkty. Akurat to jest dla Joom Shopping, które ma moduły i tu najnowsze produkty są. Tagi sklepu. To też jest pewnego rodzaju moduł, który jest umieszczony w sidebar A.
Komponenty instalujemy w sposób standardowy, jeżeli pobieramy z JED-a, o tym w następnych odcinkach, przez instalację. O, wylogowało nas. Tak jak mówiłem, 15 minut max. I nas wyloguje, chyba że to przestawimy. Czyli mamy tutaj. Instalujemy sobie dany komponent. I ostatnim elementem, który nas interesuje, to są dodatki. Dodatki, czyli pewnego rodzaju, powiedziałbym, wtyczki, które potrafią wyświetlać jakieś treści, będąc już w komponencie. Czyli jeżeli tutaj mamy jakiś artykuł, tutaj, to możemy osadzić w tym artykule jakąś wtyczkę, która wyświetli w tym artykule dodatkowe elementy. Tutaj domyślnie już są zainstalowane pewne wtyczki, ale taką ciekawą wtyczką jest, o, zagubiłem się, taką ciekawą wtyczką jest galeria SIG+. To jest właśnie wtyczka, która z pozycji komponentu akurat w artykule potrafi wyświetlać tak ładnie nam zdjęcia. Czy w taki sposób. Zobaczmy, jak to wygląda od strony zaplecza. Poznajemy właśnie, jak Państwu mówię, coś, co ja wolę nazywać wtyczki, ale nie mówi się dodatki, czyli pewnego rodzaju elementy zwiększające funkcjonalność danego komponentu, najczęściej jest to komponentu artykuły. Niestety wtyczkę dosyć trudno jest wywołać. To jest właśnie ta wtyczka naszej galerii, czyli znacznik wywołujący, parametry, jakaś tam treść czy coś tam i zamykamy. Tutaj kolejny znacznik wywołujący to samo galerię, ale od razu tutaj mamy zapowiedziane, w jaki sposób ma się zachować ta galeria, czyli jak to ma być wyświetlane. Czyli wiemy już, proszę Państwa, przynajmniej ogólnikowo, czym jest komponent. Przypominam, komponent to wszystko to, co wyświetla naszą treść tutaj. Na JED ma literkę C.
To jest komponent. Wiemy, co to jest moduł, ma literkę M na JED. I wiemy, co to jest wtyczka, dodatek, ma literkę P. Oraz L oznacza to, że mamy więcej wersji językowych LK, language. Czasami pojawiają się inne literki, tak jak T, czyli tools, są to narzędzia, nie do końca związane z samą Joomlą, ale pozwalające rozszerzyć w jakiś sposób możliwości. Takim narzędziem właśnie była taki pewien automatyczny rozpakowywacz na serwerze paczki Joomlowej. Kategorii na JED jest kilka. Klikając All Categories zobaczymy wszystkie kategorie i podkategorie, jakie tutaj mamy. Jest tego całkiem, całkiem sporo. Z niektórymi kategoriami mogą się Państwo już zapoznać, elementami z tych na mojej stronie videoporady.com.pl. I na przykład o SIG Plusie jest bardzo duży poradnik. Więc dlaczego tak dużo czasu poświęciłem na rozszerzenia? Bo w następnych odcinkach zajmiemy się rozszerzeniami, które są już tu zainstalowane w systemie, jak i rozszerzeniami, które będziemy sobie instalować. Ponieważ na obecną chwilę wydaje mi się, że temat menu, szablonów, jak i artykułów, tworzenia artykułów i kategorii jest na obecną chwilę wyczerpany i na tym etapie powinno to nam wystarczyć. Dziękuję.